Hej, siemaneczko, witajcie, ja jestem Doknes, no jesteśmy dzisiaj na Wizards razem z MWK i muszę się z Minecrafta.
Siemaneczko! Ej, stary, o co tu chodzi?
<laughs> No i dobra,
Ej, tu coś wybucha, <laughs> what the fuck?
no wszystko właśnie wybucha. No i tak, są punkty kontrolne. MWK, w jakiej drużynie jesteś?
Ej, tepnęło mnie, stary, gdzieś.
W jakiej drużynie jesteś, MWK?
Czerwonej?
Kurde, nie, dlaczego? Anyway, są punkty kontrolne, które musimy podbijać i właśnie jak widzisz, masz jeszcze...
<gasps> Ja mogę strzelać tutaj! Jak to ej, te kloczki odlatują i kurde później spadają gdzie indziej.
No.
Jaka faza, realistyka, kurde.
Realistyka.
Doknes, jestem za tobą.
Gdzie?
Dostałeś ode mnie właśnie.
No fuck, czekaj, a jak ja tutaj mam A, dobra, już strzelam. Czemu ja mam jakąś gównianą klasę, która strzela jakimiś klockami?
Ciebie, stary, łatwo rozpoznać, wiesz dlaczego? Bo jako jedyny masz takie duże...
Bo jako jedyne się świecę jak idiota?
I jako jedyny masz, kurde, takie duże oczy. Jaka bania!
Nie wiedziałeś o tym trybie?
No ja nigdy tu nie grałem.
Co za koleś, no to czas go poznać. I tak, dobra, słuchajcie, teraz mój genialny plan.
Właśnie dostałeś ode mnie!
Lecę odzyskać nasz punkt!
Tak, kurde! Dostałeś ode mnie.
Lecę odzyskać nasz punkt i zginąłem. Co to jest ten Warnerius, coś tam?
Jesteś za słaba, Doknes.
Gówno jakieś. Nie jestem za słaby. Pani czy MWK, proszę, proszę wierzyć
Proszę zaprzestać tych oskarżeń. Dobrze, babciu.
tych obelg.
Nie ma problemu.
Nie ma problemu.
Przepraszam.
Dokładnie.
No problemo, gracias, amigo. Ej, stary, ja chodzę po tej mapie i nie wiem, co ze sobą zrobić.
<laughs>
Rozwaliłem domek, jaka bania, stary. Kurde, ja sobie to na single player, kurde, wrzucę, nie?
Czekaj, może... <laughs> Na single player!
<laughs> Ej, zabiłem chyba...
W prawym skrzydle mapy.
<gasps> Zabiłem typa! Jezu, jaki ja jestem zły.
Jaki lag.
Gdzie ty jesteś? Ej, no stary, co ty mnie bijesz? Ty niepoważny jesteś, gówniarzu. Co?
No, jest. Jest!
<gasps> O, diamenty ma...
Zabiłem!
Mam diamenty, mam całe staki diamentów.
No i co, i cieszysz się z tego?
Doknes nie ma nic, bo jest słaby w mi. Ne, ne, ne. Wygrałem teraz życie, bo Doknes jest słaby. Ja mówię teraz do ciebie.
Dobra, jesteśmy <laughs> na kolejnej arenie, tym razem jestem z MWK. MWK przy...
Nie, wcale mnie wcześniej nie było. Mhm.
<laughs> Ale w sensie w drużynie.
<laughs> Co za dało?
W drużynie.
O, Doknes!
Ta arena jest ogółem lepsza według mnie.
Pa, tu, pa, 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 bu, bu, bu. Ej, nie rozwalam regionu, czemu?
Co to jest? Quakecraft? Czy co? Lulz.
Co za szmata, co ona robi?
Stary, aż zgłodniałem.
Myszko moja, ty.
Ja sobie na polu tutaj oram pole, nie? Pa, weź ogarnij, stary. Ja oram tutaj pole, bez kitu. <laughs> Zachowuje się pan karygodnie.
<laughs> Jeju. O, patrzcie.
Wręcz nagannie. Dostaje pan minusika. I nie ulegnie to żadnej zmianie.
Minusika do dziennika. <laughs> Co ty, MWK, odwalasz?
Nie wiem. <laughs> No, oram pole na traktory, ej, hop, sabada.
Tutaj macie tajne uprawy MWK, już wiecie co ćpa cały czas.
Oram... Ja nie ćpam. Ja jestem spokojny człowiek.
<laughs> O, zabiłem pierwszego kolesia!
To było takie suche jak kurde suchar.
Pewnie gdzieś w naszych kostiumkach mamy wbudowane jetpacki. Odbijamy się od butów, które ma...
Mamo, Doknes mnie wyzywa! Jak ty nie masz kota, ty masz stary... <laughs> Przypomniał mi się ten! Jak on ma?
Co?
<laughs> Puzzle mi się przypomniał i jego kot ten miał.
<laughs>
<laughs> O, pozdrawiam puzzle.
To dziecko z poprawczaka takie groźne, na krześle dyrektorskim swojego taty.
<laughs> Stary, taki JB i kota głaszcze, nie?
<laughs>
O. <laughs> To ile dałeś za słuchawki?
Zwycięstwa.
2 razy. <laughs>
<laughs> I MWK dostajemy diamenty.
We are the champions.
My friend.
Doknes. Doknes został. Łapeczkę w górę. Parcie nie mam parcia na szkołę Doknes, nie?
<laughs> Dobra, więc wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Wpadnijcie na kanał MWK. I macie fajnego fanpage'a w opisie.
Tak, trzymajcie się. Hej!
Trzymajcie się, na razie, no i cześć!